Hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj tak bardzo, bardzo szybciutko. Słuchajcie, dzisiaj cały dzień za mną chodzi ewakuacja. Jest to ogólnie piosenka Ewy Farny i posłuchałam sobie jej słowa i tam było napisane tak, było napisane to moje życie, nie będę wam to śpiewała, bo się czasami wstydzę, to moje życie, Um, ogłaszam w nim ewakuację i tam słowa też takie były, że mamy teraz właśnie siebie pilnować. Naprawdę uwierzcie mi, yy, jest coś mega, mega dużego na rzeczy w tym temacie, ponieważ dużo, jak widzicie, się dzieje bardzo na świecie i Izrael teraz zrobił od, od piątku czy od niedzieli teraz yy, taki jakby stopniowy niby pokój na dziewięć godzin, gdzie to jest tam chore w ogóle totalnie na maksa. Zrobili teraz, słuchajcie, przerwę w czasie wojny z Hamasem na dziewięć godzin, by zaszczepić sześćset ponad prawie pięćdziesiąt tysięcy dzieci na polio. Czy wy to rozumiecie w ogóle? To jest totalna katastrofa. To dopiero teraz będzie mega umieranie, będą paraliże i nie tylko inne rzeczy. E, tak jestem na anty na to wszystko. Nie lubię tego i tego nie, po prostu nie przyjmuję. Dlatego uwierzcie mi, to jest totalna bzdura, a za chwilę będą znowu zbudzą tutaj jakieś, że tak powiem, normalne, normalną wojnę i dalej będą zabijać. To jest totalna katastrofa w ogóle, naprawdę. I ma być tak, że jeżeli będzie pokój i to wyjdzie, ma być wyjść podobno od Izraela, wtedy na, na nich, znacie Pismo Święte, na nich nagła przyjdzie destrukcja, wielkie zniszczenie i w tym czasie właśnie będzie pochwycenie. Także tutaj obserwujmy, bo naprawdę to jest bardzo blisko to wszystko, naprawdę, słuchajcie, dużo osób o tym mówi tutaj naprawdę, że mamy być bardzo gotowi, a ja cały dzień o tym, ja nie słucham takiej, słuchajcie, muzyki w ogóle, świeckiej muzyki nie słucham już bardzo, ojejku, już kilkanaście lat nie słucham, ponieważ słucham tylko ta, która buduje mojego ducha wewnątrz, wewnątrz mnie. Dlatego słucham tylko chrześcijańską przeważnie muzykę. No wiadomo, to czasem się trafi coś tam gdzieś w radiu, jak gdzieś tam jedziemy, czy coś tam posłuchamy, a to naprawdę w ogóle, więc to jak to w ogóle ja nie słucham w ogóle Ewy Farny, ona bardzo fajnie śpiewa, ale ona, ja jej w ogóle nie słucham, więc to nie było jakichś specjalnych tam rzeczy. Wiem po prostu, że ewakuacja, tak nazywa się jej tytuł tej piosenki, więc Bóg pokazuje, że będzie teraz ewakuacja, słuchajcie, mamy się ewakuować, będziemy się ewakuować i to jest niesamowite, że Bóg, uwierzcie mi, czasami jak myślimy, że Bóg o nas nie myśli, zapomniał o nas, nie ma tak. On o nas myśli, słuchajcie. On naprawdę przy nas jest. Słuchałam, czytałam takiego jednego chłopaka, który jest takim Bożym mężem Bożym, który głosi Ewangelię, chłodzi, głosi, chodzi i w ogóle. Powiem wam, że Jak czytałam tutaj jego opis, długi bardzo opis, nie czytałam wszystkiego do końca, ale czytałam naprawdę długi opis i jak potem był takiej jednej kobiety, która ma dar proroczy od Pana Boga i po prostu widocznie mówi, ja tam jej nie znam, ale e, widocznie ma jakiś posłuch e, i powiem Wam, no mówiła do niego słowa, że Bóg Cię nie opuścił. A dlaczego o tym mówię? Bo on chciał po prostu popełnić samobójstwo już. On był gotowy po prostu popełnić samobójstwo tylko z takiego względu, że nie to mu jest źle, tylko dlatego, że jeżeli nie czujesz Bożej obecności, to wiem, że wiele razy w ludziach jest takie coś, że po prostu ludzie chcą po prostu um, odejść stąd, bo jeżeli nie czują Boga, to jest dla nich najgorsze, co może być i wiem, co mówię. Może ja nie chciałam jakiegoś popełnić samobójstwa z tego powodu ogólnie i nawet takiego czegoś bym nie zrobiła kiedyś tam, ale wiem, o co mu chodzi, że jeżeli Bożej obecności nie ma, nie czujesz tego po prostu, to jest najgorsze dla chrześcijanina, który naprawdę Boga kocha, e, który chce go czuć, chce z nim być, to jest najgorsze, co może być. Ale nauczyłam się, że wiara nie polega na uczuciach i wiem, że przy mnie jest mój Bóg, ponieważ przypomina mi to za każdym razem, nawet dzisiaj, cały dzień ewakuacja, ewakuacja, to moje życie ogłosiła w nim. Taka, tam właśnie taka piosenka tak jest. Ewakuację i tak dalej, i tak dalej. Nie? To nie będę wam dalej tutaj fałszować, ale chodzi o to mi, że naprawdę po prostu ewakuacja, słuchajcie, i jak ja to słyszę, to się mega cieszę, ale jestem mega spokojna. Nie robię z tego nie wiadomo co. Ludzie już, którzy mieli usłyszeć, naprawdę uważam, że usłyszeli już wszystko. Ja to się tylko modlę o moją rodzinę. Czy będzie, czy nie będzie, modlę się tylko o nich po prostu. Nie wiem jak wy, ale czasami mam tak, że po prostu słyszę muzykę. To już któryś raz z kolei słyszę muzykę, jakby Bóg już tam jest, już jakby impreza, że tak powiem. Chociaż tego słowa nienawidzę, nie lubię, nie, nie lubię takiego słowa w ogóle mówić, bo to jest takie świeckie ogólnie, ale taka, jak to się mówi, będziemy się na, jakby na imprezę do Pana Boga, tam na tą ucztę. <coughs> Sorki. I wiem po prostu, że no i mówię Wam, to jest nierealne, bym ja tą, ja tą muzykę słuchała. Nie słucham w ogóle jej nic, nie patrzę na nią nic e, i naraz słyszę ewakuację. Cały czas chodzi to za mną. Widzę, kiedyś słuchało się, to, to naprawdę dla mnie to jest szok. Ale też wiem, że kiedyś była sytuacja, słuchajcie, to było niesamowite. E, byłam w kościele tam u siebie i e, poszłam do łazienki. No i jak jest oczywiście czas uwielbienia, więc wiadomo, że jest muzyka i w ogóle. No i potem chwilę było tak jakby przerwy e, i ja słyszę dalej muzykę. Dzisiaj sobie gra, więc tam okej, tam sobie śpiewam. Ja wychodzę z toalety i patrzę, a tam nikt nie gra.
Nikt tam, słuchajcie, nie gra. Mówię, o co kaman? I pytam się, podchodzę do jednej, czy ja teraz w ogóle grała teraz na gitarze? Nie, nie grałam teraz na gitarze. Do jednej drugiej osoby, czy teraz grałam na gitarze, ktoś gra, teraz ktoś tam grał na gitarze? No nikt nie grał na gitarze. Słuchajcie, ja już słyszałam po prostu pieśni, które były w niebie widocznie chyba. Nie wiem, jak to nazwać ogólnie, ale naprawdę słyszałam tak mocno głośno. To nie było teraz, to było dwa, trzy lata temu. Więc powiem Wam, że to naprawdę jest coś mega stycznego, coś, co Ty słyszysz w duchowej rzeczywistości, co się w ogóle dzieje. Tam jest cały czas muzyka. Tam jest cały czas Pana Boga uwielbianie. To jest mega niesamowita sprawa, że Bóg po prostu tak to, słuchajcie, zaaranżował. I ja to często taką muzykę, słuchajcie, słyszę. Może nie aż tak bardzo często, jakbym chciała, ale czasami się mi zdarzy. I naprawdę słyszę, więc nie, może nie jestem tak bardzo aż tak, jakbym chciała być przy Panu Bogu blisko. Wiadomo, no, no nie da się tak czasami tutaj, wiecie, odseparować od wszystkiego. Ale mimo wszystko Bóg cię nie zostawił. Słuchaj, ponieważ jeżeli ty, wysłałam tą ostatnio kiedyś mojemu koledze, jeżeli ty cały czas w głowie myślisz o tym, że e, po prostu, że byłeś coś złego, jest coś nie tak, to znaczy, że Duch Święty w tobie jest, bo ci mówi, że zrobiłeś coś nie tak i popraw się, popraw się, popraw się. Gdybyś nie był z Bogiem, gdybyś nie był z Duchem Świętym, to byś tego nie słyszał, a ty słyszysz to, zrobiłeś to źle, zrobiłeś to źle. Czyli On cię instruuje i mówi ci, że to trzeba poprawić, to trzeba to. A, a ludzie niektórzy już nawet tego, słuchajcie, nie słyszą. Więc to jest najgorsze, co może być. Także słuchajcie, ewakuacja. Ewakuujemy się, nie wiem w jakim to jest momencie, w jakim jesteśmy naprawdę, bo teraz Bóg nie daje mi żadnych snów takich typu, um, w jakim jesteśmy miejscu. Um, myślałam sobie tak, Boże, w jakim jesteśmy miejscu, ale Bóg nie dał mi snu. Daje mi dużo snów ogólnie, ale czasami już nie pamiętam. I wiem tylko to, że, mm, że właśnie, że właśnie, słuchajcie, um, ewakuacja. Ewakuacja. Czy wy sobie z tego zdajecie sprawę, że to będzie już ewakuacja? Czy wy sobie z tego zdajecie sprawę, że w każdej chwili to może się, słuchajcie, wydarzyć? W każdej chwili. Mam patrzeć, uwierzcie mi, patrzcie na Izrael, co się tam dzieje. Tam jest chaos. Tam jest chaos i ludzie wszyscy wychodzą na ulicę. Już wszyscy wychodzą na ulicę. I prawdopodobnie będzie tak, że jak od Izraela mówię, wyjdzie pokój, to będzie właśnie ten moment. Tak mówią tutaj inni i tak mówi też oczywiście Biblia. Prawdopodobnie tak może być. Dlatego ja nie na darmo miałam to dzisiaj tę, tę piosenkę. Uwierzcie mi, naprawdę to jest dla mnie, rzadko takie rzeczy mam ogólnie. Więc to jest, już nie przyjmuję tak, jak brałam kiedyś wszystko, to teraz wszystko, wszystko, wszystko znaki. Niektórzy widzą różne wszystkie znaki. Ja teraz staram się analizować wszystko, bo też może diabeł też może swoje rzeczy robić. Dlatego, a piosenka taka, jak przychodzi do ciebie, to już jest totalna, to jest totalny szok. Więc słuchajcie, Każdego dnia pilnujmy się, czuwajmy tam, mówię, tam w tej piosence było cały czas to jakby powtarzam, było zajmij się teraz sobą, czuwaj, czuwaj, czuwaj. To moje życie, ogłaszam w nim ewakuację, idziemy do Boga i, i po prostu robimy, co możemy. Um, to jest niesamowite, słuchajcie. E, Bóg, ale tego kolesia jeszcze właśnie powiem, sorki, że tak chaotycznie czasami, bo po prostu mam za dużo na głowie ogólnie i tak tam czasami mi się wszystko trochę może tak wszystko, wiecie, kumulować, ale to właśnie też pokazuje, że naprawdę ja to nie sobie nie układam w głowie, żeby sobie przygotować, ja po prostu jestem szczera i ym, ten koleś właśnie chciał tego popełnić to samobójstwo. Dla mnie to też taki był moment, że w tym momencie tak czułam się taka, Boże, czy ty do mnie mówisz, czy ty jesteś? I ja potem zobaczyłam jego post. I, i wiem mimo wszystko, że naprawdę, słuchajcie, że po prostu Bóg przy nas jest. Powiedział, że nie opuści do końca świata, to nie opuści, więc wierzmy w to i nie przejmujmy się różnymi rzeczami. Po prostu róbmy dalej swoje, módlmy się dalej, oczekujmy, Bóg naprawdę Cię obudzi w swoim czasie. Dał mi te słowo do Ciebie, bym przekazała, bo wie, że przekażę to słowo ewakuacja. Więc On jest i On mówi do Ciebie i będzie do Ciebie mówił. To po prostu rób dalej swoje. Nie rozczulaj się nad sobą, nie płacz, nie wiadomo co tam sobie w głowie nie dodawaj. I Bóg jest przy Tobie, Bóg jest przy Tobie. On Cię nie opuścił, On swoje dzieci wszystkie obudzi. I naprawdę będziesz to czuł, będziesz to czuła yy, i naprawdę będzie to niesamowite. To będzie niesamowite. A tak samo dodatkowo jeszcze taki fajny fragment Wam tu powiem, przeczytajcie tak samo tu sobie Zachariasza, który mówiłam, żeby czytać tak, tak, tak samo sobie czytać, czytać Zachariasza. To powiem, powiem Wam, że czternasty rozdział jest wypasiony, to jest ostatni rozdział Zachariasza i tam bardzo dużo rzeczy właśnie mówi, tutaj ja to sobie jeszcze przeanalizuję bardziej, żeby to właśnie Wam tak samo powiedzieć jeszcze. Um, to jest po prostu coś niesamowitego, to oczywiście opisuje tak samo też yy, jakby całe ten tysiącletnie królestwo w tym czternastym rozdziale, ale w czwartym, jak mówiłam, czy w trzecim rozdziale było na temat e, tutaj oczyszczenie właśnie kapłana Jozuego, co mówiłam o tym. I potem do mnie wysłała koleżanka z Sofoniasza, też praktycznie ten sam trzeci rozdział. Było, słuchajcie, też to samo, co tutaj w Zachariasza, że strefa Gazy będzie zniszczona, bo to, bo to, bo tamto, jakieś tam inne rzeczy, żeby aż, aż Kelodu, aż Dodu i tam takie są takie miejsca specjalnie, słuchajcie, sprawdzałam na mapie, jest to właśnie na, wyżej nad strefą Gazy. To wszystko tam opisane jest mega, mega fajnie, więc to naprawdę tam, słuchajcie, naprawdę te stary, starzy prorocy, którzy to mówili, to się teraz wypełnia już w czasach ostatecznych, bo to mówi, to właśnie mówi Biblia, że to będzie w czasach ostatecznych. Więc słuchajcie, ewakuacja i idziemy, wychodzimy stąd. Słuchajcie, jak ktoś tu jeszcze jest i z was, który jeszcze e, mówi, no nie Boże, jeszcze nie teraz, nie Boże, mm, mam tutaj jeszcze swoje plany, Sorki. Muszę zrobić to, muszę zrobić tamto, muszę zrobić tamto. Słuchajcie, ja poszłam teraz na studia. Ale i tak wolę to, żeby już iść. Po prostu. Po prostu. Um, i, i wiecie, i naprawdę, już tam, już tam, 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 po prostu jak wiem, bo dziewczyny, dziewczyny, ludzie, bo ja wiem po prostu, co tam będzie. Wiem, widzę, co mówi o tym Biblia, ja chcę tam być. Ciekawi mnie, co to będzie to tysiącletnie królestwo, co tam będziemy robić, słuchajcie, co tam będziemy tam naprawdę wszyscy razem, będziemy... To mnie najbardziej tylko dziwi, że ludzie, którzy tam będą po prostu i jeszcze po tysiącletnim królestwie jeszcze się zbuntują przeciwko Bogu. Jak można, słuchajcie, żyć w pokoju z Bogiem, być z Nim w relacji, z Nim spędzać czas i, i w ogóle Go widzieć i jeszcze, słuchajcie, jeszcze odejść. To jest, to jest koszmar. To jest po prostu koszmar. Ja nie wiem, jak to musi być człowiek bardzo, bardzo naprawdę swoim ego. Pamiętajcie, swoje ego musimy odrzucić. Swoje ego, to co Bóg jest najważniejsze, nie nasze ego, nie nasze ja. Odrzućmy to, bo to właśnie powoduje, że ludzie idą za diabłem. Więc błagam was, nasze ego odrzućmy, nie to, co nam się nie podoba, czy cokolwiek innego podoba, tylko to, co Bogu ma się podobać. To, co ma być dla Niego, nie dla nas. Także to tylko takie miało być krótkie, ale już powiedziałam to, co, żeby nie nagrywać bez sensu kolejnych filmików. Powiem wam, no mega to jest po prostu. Mega. Pilnujmy się z Bogiem. On tutaj przy nas jest. On naprawdę nas nie opuścił. Ten chłopak też dostał potem słowo prorocze od, od, od właśnie kobiety, że po prostu on przy nim jest. Bóg przy nim jest. Że będzie go prowadził. Jak, nie, jak go nie słyszymy, czytajmy Słowo Boże. Im więcej Słowa Bożego, tym uwierz mi, że naprawdę Bóg naprawdę to da. Da to naprawdę, to jest mega cudowne. <laughs> Po prostu On mimo wszystko jest, a diabeł atakuje i widać, że ewidentnie atakuje w różnorodny sposób. Naprawdę. Żeby nas tylko zniechęcić, nie poddawajmy się temu, to jest tylko ludzkie takie. Nie poddawajmy się temu, że on nas nie chce zniechęcić, że to, że to, że tamto, że to się nie układa, to. Ojejku, to jest tylko nieukładanie się, to jest tylko jedna rzecz, która jakaś... Nie pozwól umysłowi swojemu diabłu wciskać rzeczy, których po prostu tam nie ma. Ty masz czysty umysł dany od Pana Boga i on nie może być zabrudzony głupotami. Musisz po prostu sobie do tego Boga przychodzić i mówić: Boże, ja mam Twój umysł, proszę Cię, zabierz mi to wszystko w Twojej świętej krwi imię Jezusa Chrystusa, abyś to zabrał. Ja chcę mieć po prostu czysty umysł. I nawet teraz, jeżeli jeszcze nie dałeś swojego serca Jezusowi, pomódl się do Niego, On naprawdę Ci wybaczy, jeżeli naprawdę przyjdziesz z pokorą. Dopóki jeszcze te pięć minut zostało, pięć sekund nawet może zostało. Nie wiadomo, czy to będzie nawet też, słuchajcie, naprawdę w tej każdej chwili. Naprawdę. Bądźmy po prostu gotowi, bądźmy gotowi, bądźmy gotowi, bądźmy gotowi. Nic Bogu nie, nie zapłacisz, nie, nie zapracujesz sobie na to po prostu, bo byś mógł e, naprawdę być z Nim blisko.
Nie zapracujesz. On cię kocha, jak rodzic kocha swoje dziecko. I ten chłopak właśnie też, to, to właśnie przypomniałam teraz sobie, co on, on robił wszystko, by tylko Bogu się podobać. Tak właśnie wywodzimy się z katolicyzmu, słuchajcie, i tak właśnie ludzie są nauczeni, że musisz odpokutować, musisz zrobić tyle różańców, tyle, tyle piątków, tyle jakichś tam, nie wiadomo, postów. To jest totalna bzdura. Nie zapracujesz sobie nigdy na miłość. Tak jak moja córka by musiała pracować non-stop na to, by po prostu by, by, by ją kochała. To jest bzdura. Ja ją i tak kocham. Czy będzie robiła to, czy to, czy jest grzeczna, czy nie. Chociaż wiele razy denerwuje mnie z tym, że taka jestem grzeczna, wiadomo, to jest dziecko. Ale mimo wszystko to nas wypracowuje nasz charakter. Bóg już nie musi pracować nad, nad charakterem swoim, bo On jest święty, ale to my musimy pracować nad naszym charakterem, dlatego mamy dzieci, które nas szlifują też, słuchajcie, być cierpliwym, łagodnym, miłującym, kochającym, wybaczającym, nawet gdy nas tak samo nam jest przykro. A to są dzieci. Czasami nie wiedzą, co robią. I my też czasami nie wiemy, co robimy, ale Bóg nam to wybacza, bo przychodzimy do Niego. Więc naprawdę proszę Was, pomyślcie dobrze, myślcie o sobie dobrze. Ja wiele razy też takie rzeczy przychodzą do mnie, a ja od razu nie. Diable precz, imię Jezusa Chrystusa, on wtedy musi odejść. Musi odejść. Bo to mówi Biblia. A wierzysz Biblii, czy Biblii nie wierzysz? Więc słuchajcie, no Bóg jest po prostu cudowny. Ewakuacja. Idziemy stąd. Amen. Oddaj swoje życie Jezusowi, dopóki jeszcze jest czas, żebyś tu nie został. Oddaj. I pokutuj za grzechy. Ja też pokutuję. Też pokutuję. Każdego dnia. Prawie. Ale mimo wszystko Bóg i tak wie, że ja już nie zapracuję sobie na nic. Nic nie mogę zrobić więcej. Bóg wie, co ja robię. Więc wyluzuj, bo ten chłopak właśnie pracował, a potem właśnie przez to chciał popełnić samobójstwo. Więc Bóg do niego wtedy właśnie potem później powiedział, ja chcę z tobą tylko mieć relację. I jak masz relację, Bóg będzie kierował, bo Bóg wie i tak, co my przechodzimy. On i tak wszystko już wie. Więc po co się bez sensu stresujesz, denerwujesz? Oddaj to Mu, oddaj to Mu. Każdy twój dzień, każdy twój dzień. Amen. Z Bogiem, z Bogiem, z Bogiem, z Bogiem. Ewakuujemy się. Pamiętajcie, podejdźcie do mnie. Ci, którzy może dzięki temu, co mówię, oddali swoje serce Jezusowi. Chciałabym was naprawdę mega poznać i wiedzieć, że to, co mówiłam, wam pomogło, w jakich, jakichkolwiek okolicznościach byliście, bo tam, słuchajcie, będziemy przez wieczność rozmawiać. Naprawdę. To będzie coś niesamowitego. Amen. <laughs> Trzymajcie się. Z Bogiem.